Wielki znawca psychologii, duszy ludzkiej Fiodor Dostojewski powiedział kiedyś taką rzecz, że nic tak człowieka nie cieszy jak nieszczęście bliźnich. No i dlatego właśnie wam coś opowiem o sobie. Chodzi o to, że ja generalnie nie miałem nigdy problemów z kobietami. No może to, że trochę za młode mi się trafiają, no tak jakoś wypada, nie wiem. No, koledzy się ze mnie śmieją, że jakie tego to im się no, te kredki wysypują i legitymacje szkolne, ale ja tam się nie przejmuję. No to znaczy trochę się właśnie przejmuję, bo mam jeden problem. Nie ma z nimi o czym gadać, no. No i co ja mam zrobić? O, o, o czym? O szkole, o, o stopniach, o dżinsach, o kosmetykach, no nie wiem o czym jeszcze można gadać, no. No i się poskarżyłem mojemu koledze i on mi powiedział tak: słuchaj, daj ty ogłoszenie do prasy. Zgrabną inteligentkę do ciekawych rozmów po stosunku poznam. No i ja dałem takie ogłoszenie do prasy, trzydzieści złotych mnie to kosztowało. No i czekałem trzy dni, ale się w końcu ktoś zgłosił. Nie? Dzwoni dziewczyna, głos bardzo miły, umówiłem się na środę na dziewiętnastą. No trochę się poczułem jak siedemnastolatek. Normalnie mieszkanie całe wysprzątane, łóżeczko przygotowane, kolacyjka stoi, świeczki stoją, winko za czterdzieści złotych, no w ogóle maks wypas, nie? No i w końcu tak pięć po dziewiętnastej pukanie do drzwi. No ja tam zaglądam przez ten wizjer, no rzeczywiście stoi dziewczyna, otwieram i aż mnie zamurowało, no fantastyczna, no po prostu gdybym nie był kulturalny, to bym się oślinił normalnie. Nogi do samej ziemi, no w ogóle odjazd, nie? I mówi tak: dzień dobry, ja jestem z ogłoszenia, jestem właśnie po stosunku, przyszłam pogadać.